Jerzy Hippmann przez wiele lat pracował jako menadżer muzyczny. Prowadził m.in. bluesowy zespół Jaw Raw z Chojny, który odniósł spore sukcesy.
Pomysł menadżerowania z Jurkiem, powierzenia mu takiego stanowiska wpadł Damian.
Współpracujemy od powiedzmy 98 jakoś tak, kiedy to Jurek zaczął, no może 2000 rok, może kiedy Jurek zaczął współpracę z zespołem Jaw Raw jako menadżer i stawiał wtedy pierwsze kroki jakby w tej dziedzinie i wtedy tak naprawdę jakby poszło to dosyć mocno.
On stwierdził, że skoro Jurek jest przedstawicielem w jakiejś tam firmie, jeździ po Polsce, to może zająłby się też menadżerką naszego zespołu przy okazji, skoro jeździ i zwiedza cały kraj i sprzedaje swoje produkty.
Współpracował z Patrycją Kosiarkiewicz i szkockim muzykiem Gerrym Jabłońskim. Był też odpowiedzialny za organizację koncertów. To dzięki niemu w 2014 roku na Dniach Chojny wystąpił Dawid Podsiadło. W sumie zarezerwował koncerty dla około 30 wykonawców, a jako założyciel chojeńskiej agencji HPG już dla ponad 100. To właśnie pod skrzydłami HPG swoją drogę rozpoczął dziś niezwykle popularny zespół Nocny Kochanek.
Jurek jest jakby osobą wymagającą, tak? Jest bardzo konkretny w tych kwestiach, ale też potrafi dużo ogarnąć to i wie dokładnie, czego zespoły potrzebują.
Od blisko 5 lat Jerzy wraz z żoną Mają prowadzi Majówkę, miejsce na wesela i koncerty.
Ja wiedziałem, co w głowie Mai się rodzi, że ona zawsze się zajmowała wystrojem i tak dalej. Ja nie myślałem, że to będzie taki grube przedsięwzięcie, taka piękna rzecz.
Po wyjechaniu z Chojny pokręciłem się troszkę po różnych miejscach, między innymi byłem w Sulęcinie, później byłem tutaj w Trzciance w okolicy. I ja tak z Trzcianki, ponieważ tu się znalazłem, trwały, że tak powiem, była baza wypadowa i trwały poszukiwania.
Dzięki doświadczeniu w branży muzycznej sprowadza tu wielu znakomitych artystów. Zagrali już m.in. Sztywny Pal Azji, Kobranocka, Grażyna Łobaszewska, a także chojeński zespół Fluid.
Z tych takich marek bardziej medialnych to Czesiu Mozyl kilkukrotnie i Czesia też będziemy gościć niebawem, może bardziej w prywatny sposób za niespełna miesiąc. Paweł Małaszyński z zespołem Kocis, ojej, no dużo by wymieniać, Łydka Grubasa, mnóstwo, mnóstwo różnych kapel. To mam taką tablicę pamiątkową, jak pan redaktor będzie miał chwilkę, zapraszam z kamerą pod tą tablicę. Tam być może odnajdziecie swoich idoli albo nawet i samych siebie.
Super, że jakby tutaj Mogliśmy tutaj też przyjechać, zaprosił nas, jakby ugościł nas jak swoją rodzinę, więc bardzo jesteśmy wdzięczni. Nie mogę tego traktować jak współpraca jakby biznesowa, ale jako taka, jak rodzinna wizyta, czyli czuję się tu wyśmienicie jak u siebie w domu.
Dla Fluidu był to już drugi koncert w majówce.
Stodoła jak była piękna, tak dalej jest. Jeśli chodzi o zespół, no to na pewno dołożyliśmy trochę nowych kompozycji, też pracujemy nad nowymi materiałami.
W repertuarze znalazły się m.in. Było miło, Dom nad wodą, cover utworu Kaśki Sochackiej Szum, a także Bez szans, utwór, którego premiera odbyła się w programie Dzień Dobry TVN.
Nie, nie było szans, nie, nie było szans, nie, nie było szans.
W sensie rodzinnym i sercowym, jak i również włożonej pracy w dużo różnych relacji wiąże mnie Chojna, dlatego staram się Chojnę cyklicznie odwiedzać. Chojnie też w sensie koncertowym mam okazję raz na jakiś czas występować, więc jest to mega wielka przyjemność i frajda. To oczywiście koncerty w Chojnie dla mnie to jest największa przygoda, jaka jest na tych trasach koncertowych.
Historia Jerzego Hippmanna i zespołu Fluid, z którym współpracuje, pokazuje jedno: by spełniać marzenia i podbijać muzyczny świat, wcale nie trzeba mieszkać w Warszawie. Chojna też może być dobrym miejscem na sukces.